Hejka, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Maxim, a to jest mój drugi odcinek drugiego sezonu z serii Gildia. Właściwie już mamy prawie wszystkie itemki na gildię, brakuje nam jeszcze tylko staka TNT, więc jeżeli mam taką prośbę, jeżeli ktoś gra z was na tym serwerze i ma TNT i chciałby ze mną sobie pograć w tej serii z widzami, to oczywiście serdecznie, serdecznie zapraszam. Teraz pójdziemy sobie w jakieś przykładowe miejsce, jakie przykładowe, losowe miejsce, pokopać sobie trochę diaksów, więc widzimy się za chwilkę. Co on mi robi? Idź. Matka cię tego nauczyła? Weź. Dobra. Nie zdążyłem pójść. A pójdziemy sobie razem. Dżungla. A, jeszcze nam są jabłka potrzebne. Mi się przypomniało. Bo złota mamy, tylko nie mamy jabłek. Trzeba byłoby zejść jakoś na dół. Na bombę. Już myślałem, że dednę, takie przerażenie, Boże. O, zapomniałem wam pokazać. Mam diaksowy kilof. No. Niezniszczalność 2. Żeby obsa tym nie pokopiemy, ale myszkę chyba bardzo słychać. Spróbuję to jakoś zminimalizować, żeby nie było tak słychać. O, wejdźmy do tego cave. Ja myślałem, że tu jest cave, a tu nie ma żadnego. Masz. Ty złowrogi. Zły człowieku. Ale lag. Widzieliście? A i teraz najfajniejsza sprawa. Patrzcie. Butelki z expem. Z każdej rudy. Są zarąbiście.
Dobra, może skończymy ten odcinek. To jest chyba najdłuższy odcinek z Minecrafta, który nagrałem. Nie wiem, ja nie umiem długich odcinków z Minecrafta nagrywać, więc dopóki się nie przyzwyczaję, to wy się musicie przyzwyczaić, że z Minecrafta będą krótkie odcinki, dość krótkie odcinki, więc ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!